Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj jest giveaway. Ho, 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 jak to mówią, święta takie jakby. Było zakupione oczywiście troszkę więcej tego R P, ale były, była jedna fajna promocja na króliczka Timo, na szatańskiego Timusia, w wersji króliczka. Robimy teraz bardzo ładny giveaway dla Asi, Rexara. Rexar, uciesz się. Rexar, uciesz się.
Jej, dziękuję.
Radość płynie z jego serca i pochwy. W każdym, w każdym sensie Dawid chyba też może coś dostanie, jak będzie grzeczny. Dawid, jesteś w ogóle? No, Dawid, jesteś, jesteś.
Jestem, jestem, a jestem.
Jeszcze do Joe zadzwonimy, może odbierze. A tak to, bo jak nie odbierze, to nie wiadomo, czy będą prezenty dla niej.
Może.
I teraz tutaj się dawało prezenty. Świetnie, świetnie.
Tak. Na nowym, na nowym tym kliencie jest to tak zbugowane, że nie da tam się dawać.
Pyk, pyk.
Bywa.
Komu dajemy, komu dajemy? Tak, tak, tak. Trzeba wpisać, to bardzo rzecz. R. E.
Nie.
A ty masz ten, ty masz nie, ty masz co?
Nie.
Ty masz czel-, nie wiem, e, jaki ty miałeś nick?
C.
Chmiejk.
Tak, właśnie.
Dobra. I teraz co by tutaj ci dać? Odblokuj znajomemu ikonkę oczywiście. E, tajemniczą skórkę. Tajemniczą skórkę o wartości dziewięćset siedemdziesiąt pięć. Nie. Taką ci odblokuję. Jestem ciekawy, co dostaniesz.
Tak.
E, ho, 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 wesoły.
Ja nie, nie chcę patrzeć, ja nie chcę patrzeć.
Wcale nie patrzysz.
Ja, ja, ja to może zamknę, okej? Dobra, rób.
Ja ci powiem.
Będę się śmiał, jak dostaniesz tą najnowszą Lux.
Jakbym ją dostał, to to byłby cud po prostu świąteczny. Dobra, dostaję.
Ole! Świąteczny skin, stary! Limitowany.
Uuuu! A chciałem sobie, a chciałem sobie kupić świątecznego skina.
Limitowany, świąteczny. A chci-, chciałeś świątecznego skina, masz świąteczną Tristankę elfa, który już jest nied-, niedostępny w dodatku.
Uuu. Damn son. Damn son, jest dobrze.
Dobrze, teraz Asia. E, Dzo? Miała? Nie, Asia jak miała?
E, śmiejka.
A właśnie, śmiejka. Ciekawe, co Asia dostanie. E, ho, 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 wesołych świąt.
Ale nie, naprawdę. Prezent. Prezent.
Tylko dlaczego ja to nagrywam pierwszego grudnia? Bo potem się nie będzie chciało, nie będę miał kasy. Wszystko wydam.
No.
Lepiej wydać to na Lola, co nie? Nie być na żarcie. Uuuu, ale mi dzisiaj leci, stary.
Teraz kurwa jest fajna.
Uuu.
Patrz co, patrz co jej wydropiłem.
Tylko że Joe nie gra.
Zacznie grać.
Tak. A jak nie, to ja będę wchodził na jej konto i będę sobie <laughs> grał sobie.
Dobra, chwila. Je-, jeszcze mogę dać jednej osobie prezenta, więc niech będzie. Zaprosimy go do rozmowy. Jeśli będzie grzeczny, to oczywiście dostanie. A nie, ciepłego śledzenia. Jak ci pamiętam, nie, to jest chyba mój koleżka taki stary. Foxia dodajemy.
<laughs> <laughs> Jak ty go masz nazwanego na Skype'ie?
Jak no, tak zabawka, czym jest innym? Nie tym. Jak, jak odbierze, to dostanie. Jak nie, to nie. Oj, ktoś to nie dostanie niestety skina. E, dobra, zrobimy jakieś, będzie przez tą minutę, to dostanie.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Poczekaj, zobaczymy, jak szybko przyjdzie.
O, patrz, jest.
Prezenty.
<laughs> Prezent.
No nie.
<laughs> Oskar, widzisz udostępnianie ekranu?
E, tutaj e, zapraszam e, użytkownik O O Oskar dwanaście. O, tu masz pięknie.
I ty, i ty dostaniesz, dostaniesz
Tak.
Tylko...
pewnie najchujowszego skina, ale dobra. E, czekaj. Ho, ho, ho.
Na, napisz coś.
Wesołych świąt.
Weź zamknij oczy, Foxu.
I tak e, losowy muszę, muszę otworzyć.
Ja na przykład dostałem bardzo dobrego.
Najpierw go.
Ale to jeszcze wykrzyknik, bo to się na razie sprawdza.
Zamknij oczy.
Aż do, więc tak, Rextar dostał limitowaną Tristankę świąteczną elfa.
Otworzysz znowu losowy.
Asia dostała Kahazixa z pustyni.
Kazixa?
A ty dosta... Kahazixa powiedziałem? Dobra, a ty dostaniesz?
Yy, mogłeś powiedzieć.
A ty dostaniesz? Wygrana Morgana! Też limitowany skin chyba, co nie?
Ale Foxu gra Morganem, także...
Nie, nie gram Morgan.
No to świetnie.
<laughs> Morganem, tylko jeszcze o tym nie wiesz.
<laughs> Zaczniesz grać, spokojnie. Dawid, to twoje konto? Dawid?
Ej, może chciałbyś mi jeszcze jeden prezent dać?
Czekaj, bo ja jestem co? Co?
To twoje konto?
Fox, Foxu? A kiedy, a kiedy będziemy się wymieniać prezentami?
Tak, to jestem ja.
Co?
Kiedy my będziemy się wymieniać prezentami?
No to ho, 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 wesołych świąt.
Ej, bo ja tylko oglądałem Naruto, a potem do mnie zmienić. Ej.
Oj, i dałem znaku wykrzyknika, to może będzie coś chujowego. Lubisz, lubisz Nunu, bo dostałeś niszczyciela. <laughs>
A ta skórka jak wygląda?
Dosyć ciekawie.
Dobra, mi zostało jeszcze tysiąc siedemset.
Ech, bohaterowie.
Mhm.
Uuuu.
Czy za tysiąc siedemset co?
Jak mi się
Może od razu opening, może od razu opening zrobię, czekaj.
Oddawaj opening, ja jeszcze popatrzę sobie. Ja, ja zobaczę sobie w tym, ja zobaczę sobie za chwilę, jak wygląda mój skin w, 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 w LoLu. Mam za chwilę.
Po tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. Ej, macie może, że trochę kasy mi dać? Hej, chcecie dać mi może trochę kasy?
O Jezu, jakie zło.
Ej, chcecie może trochę kasy mi dać? Nie, nie, zbyt.
Na co?
E, na skrzynki, bo do, będę miał jedenaście skrzynek, jeśli dacie mi e, jeszcze dwieście R P. Więc jakby się...
Na, mam lepszy, to znaczy ja mam lepszy.
Ale musicie...
Możesz mi i Re, możesz mi i Rexowi jeszcze po jednym skinie kupić.
Kupię po pięć i jeszcze, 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 jeszcze zostawię na resztę.
Nie, to... Wiesz co, zostaw resztę hajsu na ten, na...
Dobra, i opening robię. Bo jeszcze Chrisowi tam chyba muszę kupić, czy komuś. Dobra, otwieramy, bo razy, ra, razy, razy pięć to esencję dostaję.
Na przedświąteczny ten, te, przed ten,
Dup!
Morga.
Panteon, chujowo.
ten pan Pyton, okej.
Dup!
Że potem bym się czegoś lepszego spodziewał.
Może na Morgany jest tyle ładnych skinów i akurat wypadł ten najbrzydszy.
Prehistoryczna Anivia. Po ile to warte? Po siedemset pięćdziesiąt, na razie chujowo leci. Um, dup, kolejny.
No to dopiero dwie skrzynki.
A jemu się przydadzą lepsze.
Dup. O, Varus.
No a ty co dostałeś?
Varusa lubię.
Mój...
Ma, nie mam jego skina.
Yy,
Może, może kupię.
jak się nazywała ta apka do Lola, bo musiałem ją usunąć.
Du, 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 du. Rumber w dżungli. Ciekawy, stary skin, chyba już niedostępny.
Rum, rumber.
Czy dostępny? Dostępny. O, ale za dziewięćset siedemdziesiąt pięć, więc może pójdzie do rola za dużo. I dup, ostatnia skrzyneczka.
Mm.
Du, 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 du. Sion, czyli jest do rola.
Ja jeszcze mam lag.
Dobra, mam wszystkie postacie do rola, żeby sobie zrolować. Gdzie to jest rolik mały. Dup, dup, dup.
I ci powinna Soraka wyskoczyć.
Ha, nie, Tito.
Nie, nie może, bo mam wszystkie postacie za, za, za czterysta pięćdziesiąt i chyba już za, tak, za tysiąc trzysta pięćdziesiąt też mam wszystkie postacie. Więc za trzy tysiące mi najwyżej może wypaść, naj, najsłabsza. Du, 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 du. Rivenka!
No, wal się, wal się, wal się, wal się.
Yeah!
Ja zbier, ja liczę na, na Riven liczę, a to mi wypada od tak, no wal się.
I tysiąc pięćdziesiąt, czekaj.
Ta Anivia jest ładna.
dwieście, szyb, szybsze, szybkie obliczenia na kalkulatorze. Matematyki junior nie będę. dwieście pięćdziesiąt tutaj było.
No.
dwieście pięćdziesiąt, dodać, ile tutaj mam? sto dziewięćdziesiąt pięć, dobra. Dodać trzysta dwadzieścia pięć. Dodać
No. I nie, nie tak.
dwieście pięćdziesiąt. tysiąc dwieście, tysiąc dwadzieścia. A potrzebuję tysiąc pięćdziesiąt.
A doliczyłeś tą esencję pomarańczową, którą już masz?
Tak, liczyłem, liczyłem, liczyłem. No chyba, że jeszcze jedną skrzynkę kupię i mi wypadnie ten. Albo klucz. Nie, bardziej wolę skrzynkę z kluczem kupić. No a kupię jeszcze jedną.
Nie no, klucz nie wypadnie ze skrzynki.
Nie no, bardziej się opłaca skrzyn, skrzynkę z kluczem, bo jest... No...
Tańsza.
Tańsza, no.
Aha, no.
Nie muszę potem zbierać kolejne skrzynki. Jeszcze jedną kupię. Może mi padnie skórka akurat. Może, może będę miał szczęście dzisiaj, czekaj. A, a tutaj postać, dup, że mnie wkurwić. O, chcą mnie wkurwić, ale ładny mecha totem przynajmniej.
Ale to, to tam jest...
Ale możesz go przeenchantować na ten.
Ale ładny jest. <laughs> Ale Malphite też fajny.
Zdecyduj się! Jesteś gorszy jak kobieta.
Ale kurde, jest... Jest mega ładny, zobacz, fajny totem. Nawet nie wiem, czy nie wolę go od tego. <laughs>
Nie no, aż taki herezy to mi tutaj nie.
No Malphite'em jeszcze nigdy nie grałem w sumie, ale... <laughs>
<laughs> Ja mam na przykład skina na...
Znaczy, grałem nim, ale jakoś, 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 tak, jakoś tak nim nie no-life'iłem. Ehm... Dobra, w każdym razie chciałem kupić Thresha, to kupię Thresha.
A Malphite jest fajny, zwłaszcza na urwie.
Chyba mnie jeszcze stać z przeceny.
Oj tak, stać mnie.
No, Rumble, serio?
I zostało mi czterdzieści osiem, czyli zakupy zrobione. Wszystko fajnie.
Wiesz co? To ja, to ja już bym zamiast, zamiast tej elfki Tristany wolałbym postać. <laughs> I wolałbym tego Rumbla. Serio.
Szczerze mówiąc, ja też.
Ale nie, ja teraz nie, ja nie robię, ja bym wolał Rumbla ze względu na to, że ja bardzo potrzebuję postaci, a Rumbla samego w sobie lubię.
No, chodźcie zagramy.
I dób wymieniamy.
Chodźcie gramy, bo chcę zagrać nowym skinem do Morgany.
Blisko było, Boże.
Tak, ja chcę zagrać nowym skinem do Tristany, także...
Ale blisko było. I dup mamy Maplighta.
Na to...
Nie wiem czy nie, chyba, chyba, wiecie, chyba taniej było e, go chyba sobie kupić, wiecie? Z tego co tak myślę.
Nie wiem, dlaczego masz wybór bohaterów?
A, bo ja sobie chcę ten...
Dobra, w każdym razie mam to.
Ja chcę zobaczyć chociaż skina w akcji. Daj mi...
No to przecież masz tą apkę, idiota.
W każdym razie, chwila, chwila. E, pro...
Pytam się ciebie, jak ona się nazywa, bo usunąłem ją.
Cii, cii, cii. Ej, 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 japa, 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 japa. Teraz wszyscy bardzo cicho, kończę nagrywanie, pożegnać się ładnie.
Co?
Ładnie się pożegnać proszę, a nie co.
Oczywiście.
Do widzenia.
Re... Dobra, Reksa się pożegna ładnie, wystarczy. Do następnego.